Fani Wisły Kraków protestują w sprawie wynajmu obiektu przy Reymonta dla Puszczy Niepołomice, która to, przynajmniej w teorii, ma rozgrywać tam swoje domowe mecze na poziomie Ekstraklasy. Cześć, kanał 365 dni o piłce i dwa słowa o tym, co właśnie dzieje się w polskiej piłce klubowej, bo naprawdę dzieje się dużo. Zanim jednak o tym, zachęcam wszystkich do przycisku subskrybuj, to jest ten czerwony magiczny guzik na dole, a także pamiętajcie o lajku w górze pod filmem i o funkcji dzwoneczek. Zapraszam. Żeby to sobie wszystko uporządkować, chodzi generalnie o to, że Puszcza Niepołomice nie dostała licencji, a może inaczej, złożyła w tym wniosku licencyjnym o grę w Ekstraklasie stadion Wisły Kraków przy Reymonta jako ten obiekt, gdzie ma rozgrywać swoje domowe mecze w przypadku awansu. Okazało się coś niespotykanego, czyli ta Puszcza skreślana przez wszystkich przed barażami najpierw rozprawiła się nomen omen z Wisłą Kraków, a później pokonała Termalikę Bruk-Bet Nieciecza i jako trzecia drużyna z Fortuna pierwszej ligi zameldowała się w elicie. Gdzie będzie rozgrywała swoje mecze w Ekstraklasie? Na teraz, na stan 12 czerwca jeszcze nic nie zapadło, jeszcze decyzje są podejmowane, natomiast wydaje się, że to właśnie stadion Wisły przy Reymonta będzie tym obiektem, gdzie będzie grała drużyna Tomasza Tułacza. Fani Wisły Kraków złożyli w tej sprawie spory protest, pisząc posta na swojej facebookowej grupie, zacytuję wam fragment. Stadion przy Reymonta to dla nas miejsce święte, mówimy jasno i wprost, nie chcemy, by Puszcza swoje mecze rozgrywała właśnie tutaj. Po drugiej stronie Błoni jest miejsce, gdzie mają doświadczenie z obsługiwaniem tak niewielkiej grupy kibiców. Nasza drużyna ma znów walczyć o awans i musi mieć ku temu jak najlepsze warunki. Ryzyko dodatkowego rycia naszej murawy musi zatem rodzić zrozumiałe obawy. Nie możemy samodzielnie pozbawiać się własnych atutów. Nie ma żadnych argumentów za tym, żeby Puszcza rozgrywała swoje mecze właśnie u nas. Myślę, że to jest ciekawa sprawa, zwłaszcza patrząc pod tym kątem, że przecież Puszcza grała w Niepołomicach regularnie od wielu lat na poziomie Fortuna pierwszej ligi, natomiast pojawia się problem z grą w Ekstraklasie. O co chodzi? Przede wszystkim o sprawy, powiedziałbym, logistyczno-organizacyjne z tak zwanym opakowaniem meczu, a więc ekipa Like Park, która zajmuje się właśnie transmisją, ma problem, by zrealizować wszystko na tym obiekcie w Niepołomicach, który, umówmy się, jest skromny, kameralny, no i właśnie ma pewne infrastrukturalne ograniczenia. W skrócie chodzi o to, i to pomijając szereg spraw, które były zawarte w wnioskach, że wozy transmisyjne będą miały problem ze odpowiednim rozłożeniem się pod stadionem, natomiast trzeba też pamiętać, że ten stadion Puszcza, więc stadion liczący bardzo małą liczbę miejsc, jest też takim stadionem, który no nie do końca gdzieś tam wpasowuje się, powiedziałbym, w standardy transmisyjne i właśnie pojawił się pomysł, by Puszcza rozgrywała swoje mecze na stadionie Wisły. Prezes świeżo upieczonego Beniaminka Marek Bartoszek przyznał w rozmowie z Meczykami, że poza stadionem Wisły brano pod uwagę mecze w Sosnowcu, ale nie na stadionie Zagłębia Sosnowiec, ale na tym starszym Ludowym stadionie. To oczywiście byłby pewien logistyczny problem dla kibiców, stąd zdecydowano się na opcję prostszą, bo jeżeli jesteście z Krakowa albo z regionu, no to zdajecie sobie sprawę, że z Krakowa do Niepołomic nie jest daleko i można się tam dostać każdym środkiem komunikacji. O co chodzi z postem kibiców Wisły, którzy sugerują, że Puszcza może wynajmować obiekt od Cracovii? Podkreślmy tylko, że stadion Wisły jest obiektem miejskim, a więc tutaj no, w teorii Wisła, która go podnajmuje na swoje mecze, nie ma do końca, powiedziałbym, stuprocentowego prawa do tego obiektu, natomiast stanowisko klubu w postaci właściciela i głównego akcjonariusza, a więc Jarosława Królewskiego, też jest proste. Napisał na Twitterze, że nie ma absolutnie z tym żadnego problemu i byłby ostatnią osobą, która uniemożliwiłaby Puszczy grę w Ekstraklasie na stadionie Wisły. Oczywiście w pełni zrozumiała jest frustracja, czy właściwie zakaz i ten apel kibiców Wisły, którzy czują złość, zwłaszcza po porażce w półfinale baraży z Puszczą, że będą wciąż mierzyli się na poziomie Fortuna pierwszej ligi, a wiadomo, jakie aspiracje miała Biała Gwiazda, a kameralna Puszcza, która jest absolutnym kopciuszkiem, będzie po pierwsze rozgrywała swoje mecze w Ekstraklasie, a po drugie Ekstraklasa będzie na Reymonta, ale nie przy okazji meczów Wisły, a właśnie Żubrów z Niepołomic. Myślę, że nad tym wszystkim powinien zapanować zdrowy rozsądek, ale tak patrząc szczerze, mam nadzieję, że obiektywnie i przede wszystkim ze strony kibica, chciałbym, żeby mimo wszystko Puszcza rozgrywała swoje mecze w Niepołomicach, gdzie owszem są pewne ograniczenia, ale nieraz już w najnowszej historii tak było, że omijano pewne sprawy logistyczno-organizacyjne, chodzi mi tutaj konkretnie o stadiony, no bo jeśli obiekt, patrząc na samo boisko, jest ok, trybuna jedna plus ta druga za jedną z bramek, a więc trybuna gości też jest w porządku, a tylko nie zgadzają się pewne standardy telewizyjne, to wyobrażam sobie, że można pewne sprawy nagiąć z uwagi na to, że przede wszystkim mecze Fortuna pierwszej ligi są regularnie transmitowane przez kamery Polsat Sport. Jeśli nie było więc problemów z jedną telewizją, nie wyobrażam sobie, że problem był z drugą. Oczywiście nasza liga jest chwalona przede wszystkim, no niestety nie z uwagi jeszcze na poziom sportowy, ale właśnie na tak zwane opakowanie tego i dużo mniejszych sportowo nacji. Podkreśla, że Ekstraklasa to jest bardzo atrakcyjna piłka. Jeśli chodzi o oglądanie, mówię tutaj o studiach, ekspertach, komentatorach i całej realizacji, więc wyobrażam sobie, że też Ekstraklasa nie chce specjalnie obniżać standardu, ale przede wszystkim pamiętając słynne hasło, że piłka nożna jest dla kibiców, pomyślałbym o kibicach przede wszystkim Puszczy Niepołomice, którzy chętnie oglądaliby swoją drużynę grającą z Pogonią Szczecin, z Lechem Poznań, z Legią, czy z broniącym tytułu mistrza Polski Rakowem, który przyjeżdża właśnie na ten mały, niewdzięczny stadion. Mówię niewdzięczny w cudzysłowie, no bo przecież Fortuna pierwszej lidze obiekt w Niepołomicach to była prawdziwa twierdza i chciałbym, żeby Puszcza jako ten sensacyjny beniaminek rozgrywała swoje mecze właśnie u siebie.
grając z takimi mocnymi rywalami, którzy no być może stracą na tym obiekcie punkty. Parafrazując trochę słowa Mateusza Borka, dziennikarza kanału sportowego, który powiedział, że na tym 30-tysięczniku przy Reymonta zasiądzie 2, góra 3 tysiące kibiców, no to też rzeczywiście byłby smutny widok. Przypominam sobie chociażby ten sezon, kiedy Garbarnia Kraków awansowała do Fortuna pierwszej ligi i wówczas właśnie przy R22 rozgrywała swoje mecze. Tam pamiętamy, tylko część trybuny była wynajęta i też generalnie te mecze miały taki, powiedziałbym, obraz typowo pandemiczny, oczywiście jeszcze na lata przed koronawirusem, ale pamiętamy te smutne widoki, kiedy duże obiekty, no i w Polsce i na całym świecie były zamykane albo mocno ograniczone, więc to na pewno nie jest najatrakcyjniejszy obrazek do oglądania, a z pewnością prawdziwe święta byłyby co 2 tygodnie w Niepołomicach, gdyby Puszcza rozgrywała te mecze u siebie, już naprawdę u siebie, mierząc się, tak jak wspomniałem, z tymi wielkimi mocarzami naszej ligi, bo myślę, że z pewnością wszyscy by na tym skorzystali. Zamykając wszystko klamrą, jestem przekonany, że da się to wszystko załatwić. Po części rozumiem gniew, złość kibiców Wisły Kraków, natomiast przede wszystkim patrzyłbym na kibiców Puszczy jako tych, którzy są w tym wszystkim najważniejsi. Jestem też w stanie sobie wyobrazić, że bardzo elastyczny i inteligentny człowiek, jakim jest prezes Puszczy, a więc Marek Bartoszek, jest w stanie to wszystko rozwiązać. Włodarze Ekstraklasy też powinni pójść mu w tym wszystkim na rękę. Przede wszystkim liczą się kibice i myślę, że ten historyczny pierwszy sezon Puszczy w Ekstraklasie no, nie będzie tak smakował, jeśli Puszcza przykładowo graby swoje mecze przy Reymonta, tylko będzie właśnie tak magiczny, jeśli Puszcza będzie rozgrywała swoje mecze w Niepołomicach, na co, mówiąc wprost, gorąco liczę. Dzięki, mój komentarz w tej sprawie. Zachęcam oczywiście wszystkich do podzielenia się swoją opinią na dole w komentarzach. Pamiętajcie także o subskrypcji mojego kanału. Dzięki, do zobaczenia i pozdrawiam.